Halo, witajcie w nowym roku. Dress Code Outdoor Fishing. Najlepszego zdrowia dla Was i super fajnych ryb w nowym sezonie. Ja na rekonwalescencji, implant w nodze, implant w ręce, implant w szczęce, możecie mówić Robocop. A dzisiaj nad rzeką, nad Drwęcą. Minęło 10 dni sezonu wędkarskiego. Złowiono jednego łososia i mniej więcej plus minus 30 troci. Rybki zdrowe, sportowe. Trafiło się kilka większych. Były też fantastyczne debiuty. Na przykład pierwsza rybka Huberta na 84 cm. To się nazywa fajny start. A nad rzeką muszę przyznać, że niska woda utrzymuje się tak naprawdę od końcówki września, od końcówki wakacji i myślę, że to był powód główny do tego, że ryby, kelty po prostu szybko spłynęły z Drwęcy. Zostały oczywiście jakieś ryby, ale na tą ilość łowiących średnio pewnie od początku sezonu to było nawet 500 osób dziennie, to te kilka, kilkanaście rybek to jest naprawdę nie za dużo. Bywały oczywiście takie sezony, kiedy 1 stycznia meldowano o na przykład 70 czy 100 złowionych rybach. A teraz no jest inaczej. Niska woda, dużo ludzi, ciepło, bo zamiast zimy, jak widać, mamy właściwie przedwiośnie, a tutaj powinien być śnieg i mróz, który utrzymywałby ryby w rzece. Ale jest jak jest. Fajnie rzucać, fajnie łowić i kto ma szczęście i charyzmę i upór, temu się na pewno poszczęści. Nad Drwęcą te rybki, które zostały złowione, doszły do mnie fajne informacje, że większość z nich wróciła do wody. I moje tu apele od kilku, kilkunastu lat, aby jednak wypuszczać te kelty, chyba trafiły już na podatny grunt i ludzie zrozumieli, że fajnie łowić kelty, ale jeszcze fajniej je wypuszczać. Dziękuję Wam za to. Drwęca Drwęcą, ale nad rzeką, ale tym bardziej w internecie lotem błyskawicy rozchodzą się bardzo niepokojące wieści rodem z wód polskich. Mianowicie wody polskie na fali minionej strasznej, co prawda powodzi, Mają przeprowadzić tak zwane prace utrzymaniowe na rzekach w Polsce. Mniejszych, większych dopływach i na Królowej. To znajdziecie w linku RZGW. Jest tam cała rozpiska, są PDF-y. O tym też pewnie szerzej powie nasz lokalny kolega i znany youtuber wędkarski Paweł Kukla. O tym donosi też internet wszem i wobec w telegraficznym skrócie. Wody Polskie mają zamiar wpuścić dzikie rzeki w kanał. Mają oczyścić z drzew nabrzeża, ale też koryto ze wszystkich dzikich rzeczy, które spowalniają spływ wody. Świat już zrozumiał, że rewitalizuje się rzeki, niweluje się zapory, próbuje się przywrócić naturze naturalny bieg. U nas jest kompletnie odwrotnie. Chcą wpuścić polskie rzeki w kanał. I do tego naprawdę nie można dopuścić. Przewidują konsultacje społeczne. W Toruniu 14 stycznia będą takowe przeprowadzone. Można przyjść i zgłaszać swoje wnioski. Też na stronie RZGW, tam w tym odnośniku jest wątek do tego. Doczytajcie, zobaczcie, tutaj podeślę kilka informacji. Słuchajcie, nie jest fajnie, ponieważ za chwilę możemy się obudzić nie nad dzikimi rzekami, a nad zmeliorowanymi totalnie, czego sobie nie życzę. Z nad jeszcze dzikiej Drwęcy, Dress Code Outdoor Fishing, Robert, cześć.